W tym filmie pokażę, jak zarządzać uprawnieniami użytkowników poprzez tworzenie, edycję oraz wygaszanie reprezentacji. Jeśli masz uprawnienia administratora w swojej instytucji, możesz zarządzać uprawnieniami innych użytkowników w aplikacji Administracja. Beneficjenci natomiast zarządzają uprawnieniami w aplikacji Projekty. Ważna informacja na początek. Podobnie jak użytkownika można utworzyć, a potem zablokować, ale nie można usunąć z systemu, tak samo reprezentację, czyli przydział pewnej grupy uprawnień, można dezaktywować, ale nie można jej trwale zlikwidować. Zaloguj się do C S T dwa tysiące dwadzieścia jeden, a następnie do aplikacji Administracja, wybierając odpowiedni przycisk. Sprawdź, czy wybrałeś właściwy kontekst pracy. Ja będę działał w kontekście instytucji wdrażającej. Wybieram więc ikonę na górnej belce, następnie klikam na Wybierz kontekst pracy. W nowym oknie wybieram z listy reprezentowany podmiot, a następnie typ roli instytucjonalnej. W celu potwierdzenia klikam przycisk Wybierz. Teraz powinieneś odnaleźć podmiot, do którego będziesz chciał przypisać nową reprezentację, to jest konto użytkownika. Z menu zlokalizowanego z lewej strony wybierz opcję Lista podmiotów. Znajdziesz się na kolejnej stronie. Jest to baza podmiotów zarejestrowanych w systemie. Odszukaj interesujący Cię podmiot, korzystając z panelu wyszukiwania. Naciśnij na szarą belkę, a następnie uzupełnij jedno z wybranych pól, przy użyciu którego zlokalizujesz podmiot. Ja znam dokładny identyfikator roli instytucjonalnej mojego podmiotu. Jeżeli jednak Ty wolisz skorzystać z innej opcji filtrowania, możesz z powodzeniem wyszukać podmiot na przykład po nazwie. Uzupełniam pole, a po uzupełnieniu naciskam przycisk Szukaj. Na stronie wyfiltrowany został interesujący mnie podmiot. Pojawił się na niej komponent reprezentujący instytucję Centrum Projektów Polska Cyfrowa. To jest podmiot przykładowy, na którym będę teraz działał w tym materiale. Wybieram symbol trzech kropek zlokalizowany po prawej stronie belki, a następnie wybieram opcję Pokaż szczegóły. Jak widzisz, na liście znajdują się również opcje Edytuj oraz Dodaj reprezentanta, których wybór może skrócić ścieżkę potrzebną do wprowadzenia zmian. Ja jednak chcę szczegółowo zaprezentować ten proces, dlatego wybieram pierwszą opcję Pokaż szczegóły. Znajdujesz się na stronie Przegląd podmiotu, w ramach której możesz edytować jego dane, przeglądać, edytować i dodawać reprezentację podmiotu, sprawdzić, kto zarządza podmiotem oraz w jakich rolach ten podmiot występuje.
Nas najbardziej interesować będą zakładki Reprezentacje oraz Role podmiotu. Przejdę teraz do zakładki Role podmiotu. Jak widzisz, wybrany przeze mnie podmiot jest instytucją wdrażającą w trzech różnych programach. Liczba widocznych kafli jest zależna od liczby ról podmiotu. Każdy z kafli może być rozwijany po kliknięciu gdziekolwiek w obrębie belki. Rozwinę teraz wszystkie trzy belki w celu prezentacji. Jak widzisz, po rozwinięciu danych mogę sprawdzić dokładnie, w jakich działaniach mój podmiot pełni określone role. Widzę tutaj podział na kolejne programy, priorytety i działania. To ważna informacja, ponieważ na późniejszym etapie będę mógł przypisać danemu użytkownikowi rolę w konkretnym poziomie wdrażania, a niekoniecznie zbiorczo w całym programie, tak jak to będzie miało miejsce za moment. Przejdę teraz do zakładki Reprezentacje. Tutaj możesz znaleźć wszystkie konta przypisane do reprezentowania danego podmiotu. Na liście każdy użytkownik posiada swoją kartę z loginem w nagłówku. Nagłówek może być niebieski, jeżeli użytkownik ma przynajmniej jedną aktywną reprezentację w tym podmiocie, lub szary, jeżeli użytkownik ma wyłącznie wygasłe, czyli nieaktywne reprezentacje. Poza imieniem i nazwiskiem użytkownika znajdziesz tu także informacje o ilości reprezentacji, w tym wszystkich reprezentacji aktywnych. W panelu wyszukiwania znajdują się użyteczne parametry, po których możesz filtrować listę reprezentacji, takie jak login, imię, nazwisko, czas trwania i aktywność reprezentacji. Naciśnij kafel Dodaj reprezentanta. Zostaniesz przekierowany na nową stronę. Teraz wyszukaj interesujące Cię konto, a więc konto użytkownika, dla którego chcesz utworzyć reprezentację w Twoim podmiocie. Ja skorzystam z pola login, ale możesz to zrobić przy użyciu innych danych. Teraz wybierz interesujące Cię konto. Znajdziesz się na stronie Tworzenie nowej reprezentacji. Tutaj możesz wybrać konkretne role podmiotu, w tym przypadku są to programy, w których podmiot, a więc Centrum Projektów Polska Cyfrowa, jest instytucją wdrażającą lub pośredniczącą. Po kliknięciu w obrębie belki interesującej nas roli instytucjonalnej rozwinie się lista ról możliwych do przydzielenia użytkownikom w ramach tej instytucji. Ja skupię się na ostatnim, testowym programie, a więc I W kropka zero jeden kropka fake. Na początku nacisnę na niebieski przycisk Wybierz, po czym wybiorę uprawnienia, rozwijając listę. Klikam gdziekolwiek w obrębie belki i wybieram z listy interesujące mnie role. Tutaj niech to będzie rola projekty odczytujący oraz e-kontrola obserwator. Są to zupełnie przykładowe role. W tym momencie warto zauważyć, że niektóre role zawierają w sobie uprawnienia innych ról. Dlatego przykładowo po zaznaczeniu opcji Projekty Administrator, jeśli chcesz nadać innej osobie uprawnienia administracyjne, nie powinieneś już zaznaczyć innych ról z aplikacji Projekty.
Te role wchodzą w skład e, roli projekty administrator. Jeśli użytkownik ma natomiast pracować w e-kontrolach, to powinien mieć przypisaną tylko jedną rolę z tej aplikacji. Jeśli chcesz sprawdzić, jakie szczegółowe uprawnienia mieszczą się w danej roli, kliknij przycisk Przeglądaj rolę w menu bocznym po lewej stronie ekranu. Powyżej, nad wszystkimi rolami instytucjonalnymi znajduje się panel Czas obowiązywania reprezentacji. Tutaj wybieramy zbiorczo przedział czasowy, w którym reprezentacja będzie obowiązywać. W polu od domyślną opcją jest aktualna data, jednak po kliknięciu możemy wybrać z kalendarza inny termin. Pole do jest wyszarzone, ponieważ domyślnie reprezentacja jest ważna przez czas nieokreślony. Jeżeli chcesz, aby reprezentacja obowiązywała do określonego dnia, oznacz checkbox przy polu nieokreślona i wybierz interesujący Cię termin. Po wybraniu ról i czasu obowiązywania klikam na przycisk Zapisz. Użytkownik otrzymał reprezentację w podmiocie. Jak widziałeś, przy dodawaniu reprezentacji użytkownik został przypisany zbiorczo do wszystkich poziomów wdrażania obsługiwanych w ramach wybranej roli instytucjonalnej. Jeżeli chcielibyśmy edytować reprezentację danego użytkownika w naszym podmiocie lub ograniczyć jego uprawnienia do konkretnych działań, a nawet projektów, musimy przejść do edycji reprezentacji. W tym celu odszukaj użytkownika przy pomocy panelu wyszukiwania, a następnie naciśnij ikonę ołówka. Przejdziesz do edycji reprezentacji. Tutaj mogę wybrać już konkretny poziom wdrażania, dla którego chcę ograniczyć reprezentację. Jeżeli chciałbym edytować reprezentację zbiorczo, wtedy mogę kliknąć ikonę ołówka zlokalizowaną na belce z nazwą roli instytucji już na tym poziomie. Ja chcę jednak edytować reprezentację w konkretnym priorytecie, dlatego rozwijam belkę, klikając na nią. Jak widzisz, na ekranie rozwinęła się lista ze wszystkimi poziomami wdrażania w danej roli instytucjonalnej. Mogę kliknąć na każdy z nich, by zobaczyć i upewnić się, jakie uprawnienia zostały przypisane w systemie użytkownikowi w ramach reprezentacji. Zmienię teraz uprawnienia użytkownika w ramach jednego konkretnego priorytetu. Naciskam na ikonkę ołówka symbolizującą edycję. Znajduję się w nowym oknie. Tak jak w przypadku dodawania uprawnień zbiorczo, tak też teraz muszę zaznaczyć poszczególne checkboxy odpowiadające rolom użytkownika. Kluczowa różnica polega na tym, że w tym widoku uprawnienia te są zawężone do tego konkretnego poziomu wdrażania, zwanego również P W D. Podobnie jak w przypadku nadawania uprawnień zbiorczych, mogę tutaj edytować czas obowiązywania reprezentacji. Jak widzisz, pod modułem dotyczącym edytowania czasu znajduje się pole projekty.
Tutaj możesz wybrać konkretne projekty, dla których zawęzisz uprawnienia. Nie musisz tego robić, jest to funkcja opcjonalna, ja jednak ją zaprezentuję. Kliknij na pole, a następnie wybierz interesujący Cię projekt z listy lub wpisz jego numer. Po dodaniu jednego projektu możesz dodać kolejne. Wtedy uprawnienia zostaną przypisane do wszystkich wybranych, wskazanych w tym polu projektów. Jeżeli w tym formularzu nie znalazłyby się żadne wskazane projekty, wówczas uprawnienia zostałyby zdefiniowane dla całego poziomu wdrażania. W moim przypadku chcę określić konkretne projekty, w których użytkownik będzie mógł obsługiwać umowy i aneksy. Wybieram konkretny checkbox i naciskam przycisk Zapisz. Wróciliśmy do listy reprezentacji. Ponieważ cały czas aktywne są zdefiniowane przeze mnie filtry, widzę od razu konto, dla którego edytowałem uprawnienia. Kliknę teraz symbol lupy, aby upewnić się, jakie role zostały przeze mnie przypisane. Symbol lupy jest symbolem odpowiadającym podglądowi. Jak widzisz, dla mojego użytkownika zostały przypisane role w instytucji I W zero jeden kropka fake. Jednak różnią się one w poszczególnych poziomach wdrażania. W priorytecie pierwszym są to role projekty odczytujące oraz e-kontrole obserwator. Podobnie w priorytecie drugim. Jednak w działaniu trzy kropka jeden jest to już rola projekty, obsługa umowy i aneksu. Obejmuje ona tylko wybrane przeze mnie projekty. Ważna informacja. Wskazanie projektów co najmniej w jednym poziomie wdrażania powoduje, że wszystkie reprezentacje w ramach danej instytucji zostają zawężone do projektów. Ponieważ w innych P W D nie wskazałem żadnych projektów. Jeśli użytkownik wejdzie teraz do aplikacji projekty, to zobaczy tam tylko te projekty, które wskazałem dla działania trzy kropka jeden. Nie zobaczy żadnych projektów w priorytetach jeden i dwa. Jeżeli chciałbym dezaktywować wybraną reprezentację, muszę zmienić datę w polu do. Jeżeli reprezentacja ma być nieaktywna jeszcze w momencie, kiedy edytujesz te dane, wybierz bieżący lub wcześniejszy dzień. Możesz jednak wskazać na jakikolwiek przyszły dzień. Wówczas reprezentacja zostanie dezaktywowana we wskazanym terminie. Ja chcę, by reprezentacja była nieaktywna już w tym momencie, dlatego wybieram dzisiejszą datę. Następnie zapisuję. Jak widzisz, w polu informującym mnie o aktywnych reprezentacjach liczba zmniejszyła się, moje działania zostały więc zapisane. Kliknę teraz na symbol lupy i przejdę do szczegółów reprezentanta. Po rozwinięciu belki zobaczysz, że poziomy wdrażania dla tego programu zostały wyszarzone. Po ponownym uruchomieniu reprezentacji, to jest po ustawieniu przyszłego lub nieokreślonego terminu jej obowiązywania, belka zmieni kolor na niebieski.
Edycja zbiorcza reprezentacji w ramach roli instytucjonalnej cofa zmiany w zakresie wybranych ról oraz czasu obowiązywania dla wszystkich reprezentacji objętych daną rolą. Za jej pomocą można zatem zmienić zakres uprawnień oraz aktywować lub dezaktywować wszystkie reprezentacje naraz. Nie ma jednak wpływu na przypisanie projektów. Aby usunąć zawężenie do projektów lub je poszerzyć o kolejne projekty, należy wejść z powrotem w edycję właściwych poziomów wdrażania. Na zakończenie warto dodać, że jako administrator możesz edytować reprezentację użytkowników z dwóch miejsc w systemie. Pierwsze szeroko zaprezentowałem przed chwilą. Możesz jednak skorzystać także z opcji w menu bocznym Lista użytkowników. Zobaczysz tu tylko użytkowników mających reprezentację w Twojej instytucji. Po przejściu do listy skorzystaj z panelu wyszukiwania i w analogiczny sposób do omawianego wcześniej wyszukaj konto interesującego Cię użytkownika. Następnie naciśnij na symbol trzech kropek i wybierz Pokaż szczegóły. W tym miejscu widzisz dane użytkownika oraz jego rolę. Po kliknięciu w zakładkę Reprezentacje będziesz miał wgląd do uprawnień użytkownika w ramach Twoich podmiotów, to jest podmiotów, w których jesteś administratorem. W tym miejscu możesz nacisnąć przycisk Edytuj przy interesującym Cię podmiocie. Następnie znajdujesz się w znanym Ci już widoku edycji zbiorczej reprezentacji. Tutaj możesz edytować zarówno czas jej obowiązywania, jak i poszczególne uprawnienia. Uwaga! Z tego panelu reprezentacja odbywa się zbiorczo dla całego programu. Jeżeli chcesz skorzystać z opcji nadawania uprawnień z zawężeniem dla poszczególnego poziomu wdrażania lub projektu, skorzystaj z rozwiązań wskazanych wcześniej w tym materiale.